Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Jakóbik, jestem redaktorem naczelnym portalu biznesalert.pl, który objął patronatem kolejny kongres Polska Chemia, kolejny kongres i kolejna debata strategiczna. Będziemy rozmawiać o chemii dla przyszłości jako kluczu do zielonej transformacji. Na ten temat porozmawiamy z wspaniałymi prelegentami. Jest z nami pan doktor inżynier Tomasz Zieliński, stojący na czele Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dobry, panie redaktorze.
Adam Czyżewski, główny ekonomista PKN Orlen, a także pan Henryk Kubiczek, dyrektor Centrum Badań i Analiz w Grupie Azoty.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rozmawiamy o przyszłości, rozmawiamy o tym, jak wykorzystać chemię, jak zachować tę chemię dla przyszłości, jak ocalić tę branżę w obliczu wielkich zmian, które toczą się tu i teraz. Słyszeliśmy wiele na ten temat, jaką rolę będzie odgrywać polska chemia w szerszej polityce przemysłowej Polski. I prosiłbym najpierw o krótki komentarz pana prezesa Zielińskiego na ten temat. Jaka będzie rola polskiej chemii w polityce przemysłowej Rzeczpospolitej?
Szanowni Państwo, panie redaktorze, tak, po wielu staraniach Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego udało się wpisać sektor chemiczny do polskiej polityki przemysłowej jako tą kluczową, strategiczną dla gospodarki kraju. Ale jak wiemy doskonale, ponieważ chemia jest wszędzie i ma znaczenie fundamentalne, nawet już nie tylko, można powiedzieć, dla gospodarczych aspektów, ale dla wszystkich celów, które są wokół nas. Oczywiście dalsze prace nad polityką będą trwały. My razem z ministerstwem, ze względu także na to, iż znaczenie chemii, jej multiwątkowość, można powiedzieć, i połączenie z wieloma innymi sektorami gospodarki właśnie powoduje to, że trzeba spojrzeć na to zupełnie szerszym okiem, także na potężne cele, które nam dzisiaj daje Europejski Zielony Ład, które są przed nami. Jak się okazuje, bez chemii nie możemy w ogóle myśleć o tym, żeby w ogóle te cele wypełnić i im sprostać. Także dużo przed nami. Polityka ma nam ułatwić w pewnym sensie funkcjonowanie, wypełnianie tych celów, ale także wypracowywanie tych najlepszych ścieżek dojścia do właśnie osiągania tych celów, na przykład w postaci dobrych regulacji dla branży.
No właśnie, te dobre regulacje powstają na poziomie krajowym, na poziomie unijnym i pan prezes zasygnalizował Europejski Zielony Ład, więc przejdę do Adama Czyżewskiego z Orlenu i zapytam właśnie, skoro chcemy budować ten Zielony Ład, transformować na zielono gospodarkę całą, to jaka będzie rola chemii i petrochemii w tym wielkim procesie? Jaka to jest szansa dla sektora, który przecież korzysta z paliw kopalnych?
To jest duża szansa. Petrochemia dostarcza materiałów, tak? A do rozwoju są potrzebne materiały. Badania pokazują, że materiały wytwarzane z ropy naftowej bądź z gazu ziemnego, czyli z węglowodorów, generalnie zostawiają mniejszy ślad klimatyczny i w środowisku w porównaniu z alternatywami. Powód jest generalnie jeden, one są na przykład w opakowaniach czterokrotnie lżejsze. No w związku z tym przy tym samym śladzie węglowym wyprodukowania tony, powiedzmy, plastiku i tony opakowań alternatywnych, do zaspokojenia potrzeb, powiedzmy, właśnie tych opakowań, to alternatyw trzeba zużyć 4 razy więcej. Więc chemia, petrochemia jest potrzebna, bo no, tak jak pan prezes powiedział, nasza cywilizacja jest zbudowana, że tak powiem, na tworzywach, na plastikach i tak dalej. Nie byłoby elektroniki bez izolatorów, więc gdyby dzisiaj chcieć zastąpić petrochemię, produkty petrochemiczne czymkolwiek innym w produkcji materiału, to trzeba sobie odpowiedzieć po pierwsze czym, po drugie jaki to jest koszt dla klimatu i środowiska. Myśmy zrobili taki parę lat temu badanie, raport na ten temat, przejrzeliśmy ponad 200 różnego rodzaju raportów i się okazuje, że jednak ta petrochemia daje najlepsze, najlepsze rozwiązania. Oczywiście pod jednym warunkiem, tak jak dzisiaj nikt nie mówi, że trzeba z energii zrezygnować dlatego, bo jest emisyjna, tylko przechodzimy w kierunku energii zeroemisyjnej. Tak samo z petrochemią, czy z tymi przysłowiowymi plastikami, nie należy zaprzestawać ich wykorzystania, tylko trzeba robić to w taki sposób, żeby po prostu nie śmiecić, czyli gospodarka obiegu zamkniętego, ona się staje integralną częścią petrochemii.
A druga część mojego pytania, jaka jest to szansa dla sektora konwencjonalnego, który teraz używa paliw kopalnych, na przykład jak ropa naftowa, jak ten sektor może się zmienić właśnie dzięki chemii?
No więc po pierwsze to jest tak, że ten sektor paliwa są surowcem do petrochemii. Na przykład dzisiaj na świecie, zwłaszcza w Europie, mamy nadmiar benzyn. Te benzyny zostały, ten strumień tych destylatów przekierowany do produkcji materiałów, więc to jest zagospodarowanie pewnego ciągu. Natomiast w sytuacji, kiedy odchodzi się z paliw, od paliw kopalnych, popyt na ropę spada, przekierowuje się te strumienie na petrochemię nie dlatego, żeby ratować ropę, tylko dlatego, że po prostu jest to dzisiaj najbardziej, jakby to powiedzieć, klimatycznie, to może brzmieć paradoksalnie, bo wszyscy powiedzą, co ten człowiek mówi, tu plastiki wszędzie leżą, mamy śmieci. Ale śmieci są, jakby to powiedzieć, Ceną sukcesu plastiku. Skąd się wzięły śmieci? No po pierwsze zużywamy dużo plastiku, dlatego że jest to produkt tani, dlatego że jest to produkt trwały, plastyczny we wszystkich zastosowaniach, a jest na tyle tani, że go się nie opłacało do tej pory recyklingować. Więc wyrzucamy. Jeżeli przestaniemy wyrzucać, a do tego są potrzebne odpowiednie regulacje, ale także odpowiednie przeprofilowanie produkcji w taki sposób, żeby robić takie materiały petrochemiczne, których nie opłaca się wyrzucać, to ten problem po prostu zniknie. A ludzkość potrzebuje materiałów. I to nawet jeżeli się zgodzimy z tym, że dzisiaj zużywamy za dużo materiałów, to jednak biorąc pod uwagę przyrost demograficzny, około 3 miliardy ludzi w przeciągu do 2060 roku znajdzie się na świecie, każdy będzie potrzebował materiałów po prostu, bo nasza konsumpcja polega na konsumpcji materiałów. Z usług, jakby usługami się nie najemy, że tak powiem. Materiały nas ogrzewają, materiały dostarczają energii. Nawet do energii zielonej trzeba mieć materiały, żeby ją przetransformować w energię użytkową, więc tych materiałów będzie potrzeba. Ropa jest, jej zasoby, niektórzy już w tej chwili mówią, że już nawet znamy ich za dużo, ale jest jej pod dostatkiem. Technologie wydobycia są mniej inwazyjne w porównaniu na przykład, nie wiem, z odkrywkowymi kopalniami różnego rodzaju minerałów i tak dalej. Trzeba tylko po prostu zadbać o to, żeby produkować w sposób niskoemisyjny albo zeroemisyjny i żeby produkty były recyklingowane, co zwiększy efektywność, że tak powiem, materiałową PKB, obniży koszty. To same korzyści z tego są.
Brzmi świetnie, natomiast jak to zrobić? O to chciałem zapytać przedstawiciela Azotów, pana Henryka Kubiczka, którego zapytam właśnie o te innowacje. Zanim przejdziemy do regulacji, właśnie chciałem porozmawiać o innowacjach, które zdecydują o konkurencyjności polskiej chemii w dobie zielonej transformacji.
No to jest bardzo dobre pytanie. Ja tutaj od razu w nawiązaniu do mojego przedmówcy powiedziałbym, że Grupa Azoty już wypuściła na rynek produkt w postaci tworzywa biodegradowalnego na bazie skrobi. Czyli wychodzimy naprzeciw temu, co jest oczekiwane, tak? Czyli produkt, który nawet jeśli się go wyrzuci, to ulega samej biodegradacji.
To zapytam jako laik, o jaki produkt chodzi? Skrobia, czyli ziemniaki?
Tak, dokładnie, dokładnie.
No to nie brakuje ich w Polsce.
<laughs> Tego akurat nie brakuje, chociaż przypuszczam, że znaleźliby się tacy, którzy by preferowali inne przetwarzanie ziemniaka, ale to już pozostawmy. My idziemy w kierunku takim, żeby produkować odpady, przepraszam, produkować opakowania, oczywiście produkować opakowania właśnie na bazie na bazie skrobi. Natomiast tu chciałbym jeszcze jedną rzecz tylko dopowiedzieć do tego, co powiedział pan Adam. Myślę, że nie powinniśmy szukać winowajcy wśród plastiku, tak? Powinniśmy raczej pomyśleć o samorefleksji nas jako użytkowników tego produktu, bo tak jak zostało powiedziane, jest to coś, dzięki czemu mamy dzisiaj komfort. Komfort życia i komfort użytkowania, natomiast to naszym postępowaniem czasami powodujemy, że ten plastik no, trafia na czarną listę, jest uznawany jako zło. Natomiast jeśli chodzi już o meritum pana pytania, czyli o to, jakimi innowacjami jesteśmy w stanie konkurować. Ja uważam, że jest tych innowacji bardzo dużo, natomiast powiedziałbym tak, innowacje to nie jest tylko konkretne rozwiązanie, konkretny produkt. Popatrzmy też na całościowe podejście, tak, jakie dzisiaj stoi przed nami, jakie możemy zaproponować jako duża firma, tak duża firma jak Grupa Azoty. Żeby wyjść naprzeciw, czy powiedzmy sprostać wymaganiom Zielonego Ładu, my patrzymy bardzo szeroko. Praktycznie w każdym z obszarów, który został wymieniony w Zielonym Ładzie, działamy, realizujemy projekty innowacyjne, które mają nas przybliżyć do osiągnięcia tego celu. Także tutaj wymieniłem tylko jedną innowację, natomiast gdybyśmy mieli zdecydowanie więcej czasu, myślę, że moglibyśmy spokojnie o tym porozmawiać już w szczegółach, w detalach, ale to może innym razem.
Na pewno tak. Na pewno tak. Innowacje są ważne i już mówiliśmy coś o regulacjach, więc przekażę głos panu prezesowi Zielińskiemu, którego zapytam właśnie o regulacje, ale na razie na poziomie unijnym. To znaczy, czy te regulacje w obecnym kształcie wspierają, czy utrudniają rozwój polskiej chemii, które są korzystne, które są niekorzystne?
Oczywiście zależy od regulacji, tak? Ponieważ w pakiecie chociażby Europejskiego Zielonego Ładu mamy kilkadziesiąt polityk i strategii, które w różnym stopniu dotykają sektor chemiczny. To też zależy od tego, na jakim poziomie na przykład szczegółowości są one potem implementowane do prawodawstwa krajowego. Ale mamy takie, które mają nas chronić, czyli na przykład Carbon Border Adjustment Mechanism, słynny CBAM, tak, ma być tym mechanizmem chroniącym sektor chemiczny europejski, zresztą nie tylko chemiczny.
Czyli żeby zdradzić naszym odbiorcom, którzy nie wszyscy znają te akronimy, chodzi o taki podatek graniczny od emisji, to znaczy opłata za to, że ktoś emituje poza Unią i potem dostarcza do nas.
Tak, dokładnie. To oczywiście wiemy, jak bardzo dużo produktów różnego rodzaju trafia do nas z różnych części świata, które nie są obarczone aż tak wysokimi kosztami chociażby regulacji czy dostosowywania się do wymogów środowiskowych, jak to ma miejsce na terenie Unii Europejskiej. Więc żeby wyrównać szanse, to jest taki właśnie podatek graniczny, ale przy okazji ten podatek graniczny ma zapobiegać także ucieczce emisji, czyli przenoszeniu przemysłu poza Europę. No, szczególnie było to widoczne Chociażby w pandemii, jak się okazało, jak bardzo rynek europejski jest uzależniony od wielu produktów, których po prostu na terenie Europy nie ma, bo one dawno wyjechały, po prostu. No jak?
No tak, przez te ograniczenia klimatyczne, które sprawiły, że są produkowane za miedzą.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I teraz musimy doprowadzić do tego, żeby tego typu regulacje po pierwsze stały się w pewnym sensie przyjazne, ale powodujące, że staną się one szansą dla przemysłu chemicznego na budowanie i umacnianie swojej pozycji właśnie w tym wyścigu konkurencyjności pomiędzy regionami jak chociażby Azja czy Stany Zjednoczone, gdzie nie funkcjonują różnego rodzaju tego typu wytyczne regulacyjne. Widzimy, jak ważny jest to element już dzisiaj globalnie, to znaczy te trendy prośrodowiskowe, one obejmują praktycznie już dzisiaj cały glob. To jest bardzo ważne, ale ważne jest też to, żeby tworząc te regulacje, można powiedzieć już nieważne czy na poziomie europejskim, czy na poziomie krajowym, administracja publiczna faktycznie dobrze wsłuchiwała się w takie sektory jak chemia. No dlaczego? No właśnie dlatego, żeby finalnie móc opracowywać to, co dla nas będzie rozwiązaniem dla naszego życia, zdrowia, przyszłych pokoleń. Po prostu, bo tak jak pan Adam wspomniał, od petrochemii, ale nie tylko, wielu innych produktów w tym sektorze będzie faktycznie zależało to, co zaoferujemy my sobie, ale też naszym przyszłym pokoleniom. To, co pan powiedział, patrząc na chociażby ten jeden przykład z grupy Azoty, tak, dzisiaj te innowacje zaczynają nam wnosić zupełnie nowe rozwiązania. Systemowo musimy także podejść do tego. Także bez chemii?
I nie kasujemy branży, tylko ją zmieniamy.
Oczywiście, no, można powiedzieć, ta branża dzisiaj zmieniając się, z automatu będzie zmieniała nasze otoczenie, jak gdyby z automatu uczestniczyła w całości transformacji społecznej i gospodarczej. Po prostu. Bez chemii ani rusz.
Bez chemii ani rusz, ale też bez regulacji. I chcę zapytać teraz przedstawiciela Orlenu, pana doktora Czyżewskiego, o to, jak w takim razie zmieniać ma się ta branża. Pan prezes słusznie powiedział o tym, że już się zmienia. No i tak się składa, że pan doktor zajmuje się między innymi strategią Orlenu, jest głównym ekonomistą Orlenu, a Orlen przechodzi taką transformację, która ma być zielona. W jaki sposób zmienić koncern, który zajmował się do tej pory właśnie paliwami kopalnymi, z użyciem między innymi petrochemii w coś nowego, lepszego dla środowiska, ale też dla gospodarki?
No, to jest petrochemia w naszej strategii zajmuje bardzo, bardzo istotne miejsce z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że to jest perspektywiczny segment, który po prostu będzie dostarczał materiałów niezbędnych. Po drugie, że mamy strumień produktów do zagospodarowania, które po prostu coś z nimi trzeba robić i można je wprowadzać na rynek, generując przy okazji wartość. Jeśli mówimy o naszej strategii od strony takiej, nazwijmy to zielonej, no, ogłosiliśmy że chcemy stać się zeroemisyjni netto w 2050 roku. Pokazaliśmy w strategii, co chcemy zrobić do 2030 roku w tym kierunku, ile chcemy na ten cel przeznaczyć środków. Tam jest między innymi, w zasadzie to są trzy takie filary. Pierwsze to wycisnąć wartość z tego, co mamy, bo po prostu na przykład rafineria to jest coś, co może jeszcze zarabiać 10 lat i w sumie popyt na paliwa to się kurczy. Trzeba rozwijać technologię, właśnie petrochemię, jak na przykład olefiny 3 i tak dalej, budować podstawy rozwoju tego przemysłu petrochemicznego, bo my ciągle siedzimy w branży surowcowej, ale żeby iść i rozwijać te wyższe, bardziej zaawansowane produkty, to trzeba mieć własne surowce. Teraz jest taka zasada just in case, która mówi, że po prostu dobrze jest mieć dostawcę w pobliżu. No w przypadku różnych...
No tak, to też koronawirus pokazał, prawda?
No dokładnie.
Że nagle łańcuchy dostaw się przerwały w minutę.
No właśnie. No i w związku z tym to jest trochę tak, jak kiedyś z rafineriami było. Budowano je po to, żeby dostarczały paliwo na jakimś obszarze. Później w trakcie globalizacji zaczęto budować globalne rafinerie, które transportują paliwo gdzieś tam z Zatoki Perskiej do Rotterdamu i wpływają na ceny. Ale to, znaczy, ta petrochemia będzie się rozwijać, bo skupię się na petrochemii tutaj, bo o tym mówimy, nie generalnie na strategii Orlenu. Będzie się rozwijać w kilku kierunkach. Jeden kierunek to jest biopetrochemia. Tak? To znaczy, że to są właśnie wszelkiego rodzaju biokomponenty, które są używane w przemyśle petrochemicznym jako wsady. Można powiedzieć tak, że jeśli weźmiemy, już tak mówiąc, olej roślinny, tak, można go przepuścić przez rafinerię, otrzymać z tego paliwa, między innymi tak to pokierować tym, żeby mieć dużą ilość destylatów, które wchodzą jako wsad do petrochemii. Wtedy, jeżeli wytworzymy z tego oleju roślinnego produkty petrochemiczne, a wyłapiemy, że tak powiem, emisję samej produkcji, to w pełnym cyklu te produkty generalnie są zeroemisyjne, natomiast mają wciąż cechy tych produktów takich klasycznych petrochemicznych, bo są z węglowodorów zrobione, tylko te węglowodory zamiast wykopać, to zostały, jakby to powiedzieć, wyhodowane. Jest kierunek, który mówi o tym, że będziemy robić biodegradowalne komponenty. Natomiast generalnie my nie w tym upatrujemy przyszłość petrochemii. Naszym zdaniem przyszłość petrochemii to jest taka, w okresie tej redukcji emisji oczywiście te biokomponenty, ale w długim horyzoncie to jest z jednej strony ropa jako takie przejściowy, jakby to powiedzieć, wsad do tej petrochemii z recyklingiem, gospodarką obiegu zamkniętego, a w dłuższej perspektywie to jest zielona energia, która jest kluczem do wszystkiego, wodór i wychwytany dwutlenek węgla. Z tego, bo tak, mamy wodór, mamy dwutlenek węgla, czyli mamy węglowodory i z nich praktycznie można wszystko zrobić. Wtedy mamy, jakby to powiedzieć, ktoś to nazywa, teraz ładnie mi się podoba ta nazwa elektrochemia, tak, bo to jest chemia syntetyczna czy petrochemia syntetyczna, elektrochemia. Ale do tego musimy po prostu dojść i moim zdaniem zazielenianie gospodarki w tej strategii to bardzo ważną rzeczą jest to, żeby zmniejszać ilość materiałów na jednostkę PKB, bo im mniej zużyjemy, i także u nas, dlatego ta gospodarka obiegu zamkniętego, im mniej zużyjemy materiałów takich źródłowych do produkcji, a recykling powoduje, że mniej, tym mniej zużyjemy też energii i tym mniej będziemy emitować przy innych czynnikach niezmienionych.
I wtedy nasz rozwój też będzie bardziej zrównoważony, zgodnie z założeniami Europejskiego Zielonego Ładu.
Tak.
Ale proszę bardzo.
Dodam jeszcze jedno słowo, że nie da się tego zrobić bez nowych technologii. I tutaj jest duża rola naszego właśnie centrum badawczego, które dopiero co zostało otwarte, ale to jest też filar naszej strategii, bo myślimy nie tylko o tym, żeby zarabiać już teraz, właśnie na tej petrochemii opartej na ropie i na biokomponentach, ale w przyszłości właśnie na tej zaawansowanej petrochemii.
Bardzo dobrze pan doktor wywołuje badania i rozwój, ponieważ przedstawiciel Azotów właśnie zajmuje się badaniami, analizami, a zatem najlepiej nam powie, jak w takim razie bronić konkurencyjności polskiej chemii na arenie europejskiej, no bo te wszystkie regulacje są słuszne, przyniosą efekt za jakiś czas, ale są też wielkim wyzwaniem, także dla konkurencyjności. Jak Azoty konkretnie będą konkurować na rynku europejskim w dobie zielonej transformacji?
Znaczy ja myślę, że Grupa Azoty ma atuty w ręku, jeżeli chodzi o konkurencyjność swoich produktów i tego, nad czym pracuje. Po pierwsze, mamy dobrą kadrę, po drugie, podjęliśmy projekty praktycznie w każdym z tych obszarów, które zostały wymienione, tak już powiedziałem, w Zielonym Ładzie, więc nie zostawiamy sobie ścieżki tylko, czyli nie idziemy jednym śladem, tylko bierzemy pod uwagę no, kilka aspektów, żeby nie powiedzieć wszystkie. To jest kolejna rzecz. Następną rzeczą jest to, że posiadamy kilka zakładów. Każdy z nich ma gdzieś swoją specjalizację, ma swoje projekty, może się tutaj nimi pochwalić, a jednak razem stanowimy naprawdę dobrą organizację i ta synergia, która z tego wynika, też jest tutaj naszym atutem. Oczywiście nie zapominajmy również o zakładach w Niemczech, mówimy tutaj o Compo Expert, mówimy o zakładzie w Guben. To są jak najbardziej zakłady również, które tutaj wnoszą duży potencjał, jeżeli chodzi o te innowacje i o rozwój. Więc Na pewno mamy argumenty, ale przemawiające za tym, żeby osiągnąć ten sukces. Natomiast to, co panowie, moi przedmówcy obaj wymienili, są dwie kwestie, na które chcielibyśmy zwrócić uwagę. To jest przede wszystkim kwestia regulacji, bo no nie ma co ukrywać, że jednak funkcjonując na rynku europejskim jesteśmy no, pod naciskiem tej presji, która jest wywierana przez Unię Europejską. Z jednej strony motywuje to, natomiast z drugiej strony daje to pewne ograniczenia i pewne wyzwania, które nie mają inne firmy spoza Unii Europejskiej. Więc czujemy, że jest czasem pewnego rodzaju nierówna walka. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest też w kontekście poprzedniego pytania. Co jest największym tutaj dla nas wyzwaniem? To jest kwestia zielonego wodoru i zielonego amoniaku. A żeby to mieć, trzeba mieć równy dostęp i zasoby odpowiedniej energii zielonej, no bo bez tego praktycznie rzecz biorąc nie możemy rozwinąć skrzydeł. Więc myślę, że to są takie z jednej strony atuty, a z drugiej strony jednak pewne zagrożenia związane z aktualną sytuacją.
Dziękuję bardzo. No i cóż, na koniec poproszę o dwa słowa podsumowania pana prezesa Zielińskiego w kontekście tego, jak może wyglądać przyszłość polskiej chemii w Europejskim Zielonym Ładzie, szczególnie w kontekście tego, co jeszcze można zrobić, żeby poprawić kondycję tej branży.
No, przede wszystkim musimy jak gdyby to podsumowanie sobie postawić trochę z drugiej strony. Znaczy, trudno sobie wyobrazić Zielony Ład bez udziału akurat przemysłu chemicznego, tak? Więc ta rola jest oczywista, można powiedzieć, tak jak w każdej dziedzinie życia. Co zrobić, żeby tą kondycję poprawić? Oczywiście przede wszystkim no, trzeba zacząć zupełnie inaczej o tej chemii rozmawiać i przede wszystkim ją przedstawiać, bo teraz właśnie dobitnie widać to bardzo dokładnie, jak od niej wiele zależy. To już o tym dzisiaj podczas panelu mówiliśmy. Jest ona wokół nas, ale to ona dzisiaj zaczyna pokazywać nam, jak wiele tych przyszłych rozwiązań zaczyna nabierać na zupełnie na innym znaczeniu, można powiedzieć. Tak? Wspomniane przez pana innowacje, no dzisiaj te innowacje zaczynają mieć inny charakter niż ta innowacyjność, z którą mieliśmy do czynienia zupełnie kilka czy kilkanaście lat temu. Pan Adam wspomniał krótko o kwestii bioproduktów biodegradowalnych. Jeszcze niedawno mówiliśmy o tym bio, jaki trend one dawały dzisiaj nam i wszystko było temu podporządkowane, a dzisiaj nie. Dzisiaj mówimy, wykorzystajmy wiele surowców, które no, już zostały wykopane, powiedzmy, tak? No nie po to już raz je ktoś wykopał, żebyśmy kopali jeszcze raz, teoretycznie według tych założeń. Ale oczywiście na koniec dnia to w takich rękach jak ręka chemików i tego sektora będzie zależało to, jakie osiągniemy cele i w jaki sposób. Mówimy o wodorze wspomnianym, tak? Zielonym amoniaku. Świetnie. Możemy mówić o różnych kolorach, natomiast wodór dla chemii zawsze jest No był i będzie oczywiście, jako jeden z kluczowych pierwiastków w ogóle do funkcjonowania, no nie tylko w chemii, ale w ogóle w otaczającym nas świecie. Więc siłą rzeczy z wodorem chemia sobie radzi doskonale, bo co by to nie było, to pierwiastek chemiczny. Ale z drugiej strony widzimy, że żeby osiągnąć ten zielony, to musimy mieć przede wszystkim tą energię z zielonych źródeł, różnorakich. Wszystko jedno, czy będziemy mówić o źródłach typu wiatr, czy fotowoltaika, czy jakiekolwiek inne. Ale finalnie musimy też patrzeć na to, co na koniec dnia oprócz wodoru musi nam zostać, a potrzebujemy dzisiaj nieprawdopodobne ilości jak gdyby produktów, którymi potem te zielone mają nam zastąpić. Także tych celów jest całkiem sporo. Chemia sobie musi wypracować bardzo przejrzystą ścieżkę, ale tutaj bardzo poważna droga związana ze wsparciem tego sektora do osiągania tych celów.
A zatem to była debata strategiczna Chemia dla przyszłości jako klucz dla zielonej transformacji. Pełno rekomendacji dla branży, dla regulatora, także na poziomie europejskim. Serdecznie dziękuję panu doktorowi Tomaszowi Zielińskiemu, prezesowi Polskiej Izby Przemysłu Chemicznego, panu Adamowi Czyżewskiemu, głównemu ekonomiście PKN Orlen oraz panu Henrykowi Kubiczkowi, dyrektorowi Centrum Badań i Analiz Grupa Azoty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panom bardzo i zapraszam do obrad w dalszej części programu.